Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach. I jak zwykle, nim przedstawię Państwu książkę, którą wybrałem na dzisiejszy odcinek, chciałbym podziękować ogromnie za wszystkie kolejne subskrypcje. Teraz, kiedy nagrywam ten odcinek, zostało już naprawdę bardzo, bardzo niewiele do sześciuset subskrypcji, czyli jest naprawdę szansa, że w marcu ten poziom przekroczymy. I bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy się zaangażowali w to, żeby ten kanał wypromować, żeby moje nagrania dotarły do jak największej liczby widzów. I jeszcze jedna sprawa. I przypomnę, że jeśli kogoś nudzi, to moje gadanie może po prostu przesunąć kawałek dalej i zacząć słuchać tej części, w której mówię o książce. Otóż, jeśli ktoś chciałby z Państwa zafundować autorowi kawkę, nie, nie taką kawkę, nie taką kawkę, kawkę yy, taką do wypicia, o właśnie taką, to proszę Państwa, można to zrobić. Pod spodem jest link, jest to link, gdzie nie trzeba się rejestrować. Od po prostu można zafundować przy pomocy współczesnej technologii kawę autorowi, a ja od razu z góry wszystkim tym, którzy to zrobią, ogromnie dziękuję. Oczywiście zafundować za to, że na przykład ten odcinek lub poprzedni albo poprzednie się spodobały. I przypominam, że można postawić małą kawkę, nie, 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 nie taką kawkę. Małą kawkę, kawę, średnią kawę, większą kawę, a nawet można, jak ktoś chce, zafundować kilka filiżanek, a może też postawić naprawdę taką ma-, malutką, maleńką kawkę, takie espresso za niewielką sumę. I od razu z góry dziękuję tym wszystkim, którzy się na to zdecydują, żeby w taki symboliczny sposób wynagrodzić tę pracę, którą tutaj robię. I jednocześnie ponownie zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do udostępniania linków, do polubień i ogromnie za to dziękuję, tak samo jak dziękuję za wszystkie komentarze i sugestie usprawnienia tego kanału.
A teraz o książce. Wiem, że mogę niektórym widzom wydać się monotematyczny, ale niektóre tematy, niektórzy autorzy czy niektóre książki warto moim zdaniem zaprezentować w kilku odcinkach, dlatego że jest to ważny temat i w tym przypadku chciałbym ponownie, ponownie nawiązać do świętego Andrzeja Boboli, ale nie tylko do niego. Otóż, jak już mówiłem w jednym z odcinków, tak się złożyło, że jakoś w mojej bibliotece domowej, zupełnie niechcący, znalazło się kilka książek poświęconych właśnie temu wielkiemu człowiekowi, temu niezwykłemu męczennikowi za wiarę. I to naprawdę się stało tak, jak gdyby bez mojej woli, to znaczy te książki się <laughs> pojawiły u mnie i w pewnym momencie zobaczyłem, że mam ich co najmniej kilka i że trzeba chyba te książki przeczytać. I w programie BookTube prezentowałem książkę Czesława Ryszki, Andrzej Bobola, orędownik Polski, Życie, męczeństwo, świętość. I polecam tym, którzy nie oglądali tego odcinka BookTube, ten program, w którym omawiam tę książkę. Mam nadzieję, że nie zapomnę, pod spodem postaram się podać, albo na końcu, tam się pojawiają takie okienka, podać link do tego nagrania. I jest to książka, którą Państwu w dalszym ciągu gorąco polecam. Wydana przez wydawnictwo Biały Kruk, pięknie ilustrowana. Także jest to książka, która jest naprawdę wciągająca. Z początku myślałem, że to będzie taka typowa biografia, gdzie tam urodził się, prawda, wtedy, a wtedy, z takich a takich rodziców, ale jednak jest to w rzeczywistości książka naprawdę mocno wciągająca. A dzisiaj chciałbym Państwu zwrócić uwagę na drugą książkę o świętym Andrzeju Boboli i jest to książka Jestem święty Andrzej Bobola, zacznijcie mnie czcić. Książka nieco skromniejsza rozmiarami, jak, jak widać w porównaniu do pracy Czesława Ryszki, ale nie mniej interesująca. Autorami tej książki są państwo Szarkowie, a konkretnie pani Joanna Wieliczka-Szarkowa i Jarosław Szarek. I jest to książka, która no, gdzieś tam na półce u mnie trochę poczekała, przeleżała. Tutaj mam w ręku wydanie drugie, uzupełnione z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
I dlaczego chciałem tę książkę Państwu polecić, skoro już polecałem jedną publikację na temat świętego Andrzeja Boboli? Otóż dlatego, że o świętym Andrzeju Boboli nigdy za wiele. Jest to tak niezwykła postać, że warto sięgnąć też do kilku źródeł i poczytać o świętym Andrzeju Boboli, a poza tym jest to no, patron, którego ostatnio episkopat przywołał, żebyśmy się modlili za Polskę i wymienił między innymi oprócz księdza Jerzego Popiełuszki także tego właśnie świętego męczennika Andrzeja Bobolę. Poza tym, jeśli ktoś czytał książkę Czesława Ryszki, to warto przeczytać książkę państwa Szarków. Jeśli ktoś przeczytał książkę państwa Szarków, to warto sięgnąć po książkę Czesława Ryszki. Dlaczego? Dlatego, że w książce Jestem święty Andrzej Bobola, zacznijcie mnie czcić, państwo Szarkowie dodają garść dodatkowych informacji, niekoniecznie dotyczących bezpośrednio świętego Andrzeja Boboli, ale dotyczących także czasów, w których żył, a także czasów późniejszych. Ta książka jak gdyby w pewien sposób też uzupełnia te informacje, które podaje Czesław Ryszka, może czasami naświetla z innego punktu widzenia. I przede wszystkim to, co wydaje mi się w tej publikacji ważne, to to jest ona naprawdę bardzo dobrze napisana. To, to się chłonie, to tę książkę się czyta, ja ją czytałem z ogromnym zainteresowaniem, wiedząc już przecież coś o świętym Andrzeju Boboli. Prezentowałem, przypomnę tutaj, mówiąc krótko, też komiks dla dzieci, który polecam. Warto ten komiks, też wydany przez wydawnictwo A A, warto ten komiks zakupić i, i, i sprezentować dzieciom, które, czy młodzieży też, która lubi takie rzeczy. Ale ta książka jest po prostu znakomicie napisana, ją się czyta. To nie jest taka typowa, no nazwijmy to nieładnie, piła napisana przez zawodowych historyków, e, którą się nudno czyta. To, to jest naprawdę wciągająca opowieść. I wydaje mi się, że tutaj w tej książce ważny jest między innymi kontekst, w którym państwo Szarkowie umieszczają świętego Andrzeja Bobol, Bobolę i kontekst, który, który jest bardzo niezwykle interesujący i mówi też coś o naszej historii. A dlaczego? Dlaczego ten kontekst wydaje mi się tutaj istotny? Otóż w ostatnich czasach pojawiały się w przestrzeni publicznej różne naprawdę bzdurne, idiotyczne wypowiedzi na temat Kościoła katolickiego. Wypowiedzi, które są idiotyczne i które wskazują na ignorancję tych, którzy to mówią. Jednym z takich przykładów można by było podać jako jeden z takich przykładów aktora, który swoją drogą jest wybitnym aktorem, ale niestety słuchać tego, co ma do powiedzenia na temat historii Polski czy historii Kościoła, no to to jest <laughs> wstyd. Słuchać Chatko. Proszę Państwa, to jest naprawdę coś okropnego, a mianowicie aktor Bogusław Linda. I on nagadał jakieś takie totalne bzdury, że to się w głowie nie mieści. Mam takie wrażenie, że czasami przydałoby się, żeby ustawowo wprowadzono zakaz aktorom wypowiedzi o, na tematy polityczne, społeczne, gospodarcze i tym podobne. Z pewnymi wyjątkami zazwyczaj ci ludzie nie mają nic sensownego do powiedzenia, mimo że obcują bardzo często z wybitną literaturą i to literaturą też <laughs> tworzoną przez katolików. I oni jakoś nie wyciągają żadnych wniosków z tych tekstów, potrafią genialnie zagrać różne role. Przecież Bogusław Linda takie role też odtwarzał. Przypomnijmy też w Panu Tadeuszu Andrzeja Wajdy. I, ale niestety pewne rzeczy do nich nie docierają. I teraz tak, no jak czyta się tę książkę, to widać, jakie głupoty tacy ludzie wypowiadają. I tutaj no, chciałbym zwrócić uwagę na to, że te czasy, które, które autorzy tutaj opisują, to są czasy tak naprawdę między innymi potęgi jezuitów. I teraz tak tę książkę przeglądam, tutaj sobie zaznaczyłem jako jeden z przykładów, jaką rolę, olbrzymią rolę, jeśli chodzi o kulturę, o naukę w Polsce odegrali jezuici. Więc autorzy kreśląc, państwo Szarkowie kreśląc postać, biografię świętego Andrzeja Boboli, jednocześnie dają to tło, tło, w którym on działał. Czesław Ryszka też to robi, ale tutaj państwo Szarkowie podają jeszcze dodatkowe informacje, więc na przykład o założeniu Uniwersytetu Wileńskiego, do, do którego jezuici się przyczynili. I podaje też, autorowie podają tutaj też, autorzy podają, przepraszam, Garść szczegółów dotyczących działalności jezuitów, to jak prowadzili kolegia, szkoły, nauczanie. Mieli bardzo ciekawy system nauczania. Nie wiem, jak to wygląda teraz w jakichś szkołach prowadzonych przez jezuitów, ale ten system, wydaje mi się, był dość nowoczesny i skuteczny. Ci, ci ludzie, ci jezuici władali często kilkoma językami. I tutaj chciałbym podać Państwu przykład. Przykład, który być może gdzieś tam wielu z nas się pojawił na horyzoncie w czasie nauki historii czy, czy lekcji języka polskiego. Otóż na przykład jeden z przykładów podaję, bo po resztę zachęcam, żeby sięgnąć do tej książki. Maciej Kazimierz Sarbiewski, wybitny poeta łaciński. Proszę Państwa, ten poeta, który w Wilnie i Braniewie wykładał poetykę w kolegium ufundowanym przez Jana Karola Chodkiewicza, przepraszam, po, po studiach w Wilnie i Branie, Braniewie od roku tysiąc sześćset siedemnastego wykładał poetykę w kolegium ufundowanym przez Jana Karola Chodkiewicza w Krożach na Żmudzi i w Połocku. Otóż był on poetą cieszącym się sławą w całej Europie. Ja całkiem niedawno temu gdzieś znalazłem, że w Wielkiej Brytanii ukazał się nawet przekład jego wierszy na język angielski, jego wierszy łacińskich. I ten poeta na przykład w czerwcu tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego roku przyjął święcenia kapłańskie i wkrótce potem pierwszy raz wystąpił publicznie, odczytując wiersze na cześć nowego papieża Urbana ósmego, także poety. W okresie rzymskim Sarbiewski pisał ody i epigramaty, na przykład o tematyce antytureckiej, a także pieśni maryjne. Był to poeta, jak czytamy, czytali go katolicy i protestanci, tłumaczono jego utwory na język niemiecki, francuski, angielski, włoski, flamandzki, litewski i czeski. Swoim kunsztem i talentem zasłużył sobie na porównania z mistrzem poetów starożytnych samym Horacym. Wielki uczony holenderski Hugo Grotius uważał, że Sarbiewski nawet przewyższał Horacego. I tutaj mamy jeszcze garść innych informacji i to jest, to jest jeden z takich przykładów, ale ci jezuici to byli No naprawdę niesamowici ludzie. Jak to się czyta, to się czyta, to się można zastanawiać się, co się z tym zakonem stało. Co się stało z Towarzystwem Jezusowym dzisiaj, bo słyszymy różne złe rzeczy na temat jezuitów. Nie twierdzę, że wszyscy tacy są, bo przecież jest wśród nich wielu wspaniałych duchownych i takich można też wypowiedzi spotkać w sieci, na różnych portalach i w mediach, ale no, widzimy, że jest pewien jednak upadek i to nie jest ten sam zakon, to nie, to nie jest, to nie są ci sami kapłani, o których czyta się tutaj w tej książce. I postaram się troszeczkę <laughs> skracać, bo z założenia ma być to program mówiąc krótko, a już, już się trochę rozgadałem. I e, chciałbym jednak jeszcze poruszyć przynajmniej ze dwa tematy, które są w tej książce. Otóż druga sprawa związana też z jezuitami to jest moim zdaniem ich niesamowita odwaga. Jezuici poświęcali swoje życie dla wiary. Tutaj są podane przykłady wybitnych jezuitów władających językami obce, obcymi, udających się do Chin, do Azji, gdzie też nawet wydawali książki w języku chińskim, uczyli się tego języka, czy uczyli się jednego z dialektów, bo tak to chyba należy mówić o tym. I naprawdę byli to niezwykle odważni mężczyźni, którzy potrafili za wiarę poświęcić życie. Za, za tę samą wiarę, dla której my dzisiaj często, którą my często dzisiaj zostawiamy, rezygnujemy z niej, żeby mieć lepszy samochód, żeby mieć fajny dom, żeby zarobić kupę kasy i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie oddawali za wiarę życie. Ci ludzie by nie zrozumieli dzisiejszego podejścia, które wyraża się w takiej obojętności religijnej związanej z tym, że no dobrze, oni sobie wierzą w to, co wierzą, ale my nie będziemy przecież, przecież ich nawracać. I tutaj zwrócę uwagę na to, o tym pisze też Czesław Ryszka. I tutaj zaznaczyłem sobie fragment, tylko że właśnie przed chwilą mi Okej, więc Andrzej Bobola zginął okrutną śmiercią. Z jakiegoś powodu, jak się wydaje, opatrzność go szczególnie wyróżniła, ale nie był, trzeba pamiętać o tym, jedynym jezuitą czy jedynym kapłanem, który zginął za wiarę, zginął śmiercią męczeńską. I tutaj czytamy w książce państwa Szarków, że w męczeństwie Andrzeja Bobole poprzedziło czterdziestu ośmiu jezuitów zabitych w latach tysiąc sześćset czterdzieści osiem do tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem. W ogóle był zaś osiemdziesiątym czwartym jezuitą Polakiem, który poniósł śmierć męczeńską. Po nim w siedemnastym wieku zginęło jeszcze kilkunastu. A więc to byli ludzie niesamowitej odwagi, którzy szli, żeby głosić wiarę, narażali się i ginęli często okrutną śmiercią, tak jak zginął Andrzej Bobola. I już naprawdę na koniec wątek jeszcze współczesny. Tutaj państwo Szarkowie piszą o roli świętego Andrzeja Boboli, jaką odegrał współcześnie w Polsce. Piszą między innymi o pielgrzymkach posłów, polityków Zjednoczonej Prawicy i tego, jak wstawiennictwa, jak sądzę, świętego Andrzeja Boboli szukał nasz obecny prezydent Andrzej Duda. No i tutaj, no niestety, nasuwają się pewne pytania. Z jednej strony Andrzej Duda y, broni prawa nienarodzonych do życia, z drugiej strony w zeszłym roku moim zdaniem zrobił rzecz haniebną, podpisał ustawę o in vitro. Wielu katolików niestety nie zdaje sobie sprawy z tego, co in vitro tak naprawdę oznacza. A dofinansowanie in vitro, legalizacja in vitro to jest kolejny horror, to jest otworzenie kolejnej puszki Pandory tak naprawdę. Niestety. Proszę się naprawdę nad tym <laughs> głęboko zastanowić, ale widzę, że nawet politycy tak zwani prawicowi tego nie rozumieją. Ale wystarczy sobie połączyć kropki. Podam jeden przykład. Już teraz odbywa się handel żywym towarem, jakim jest, no, trzeba to nazwać produkcja dzieci dla par na przykład homoseksualnych. To jest produkcja. Wynajmuje się matkę, czy w zasadzie wynajmuje się łono tej matki po to, żeby wyhodować dziecko dla jakiejś pary homoseksualnej, pary może lesbijek, które to pary chcą mieć dzieci, tak jak normalne rodziny. Konsekwencją będzie w przyszłości, już się nad tym pracuje, stworzenie tak zwanego sztucznego łona, w którym będzie się hodować takich ludzi na zamówienie. No i to jest coś przerażającego. I takimi małymi krokami to się niestety wprowadza.
I to jest po prostu handel żywym towarem. Anna Golędzinowska, nawrócona modelka polska, tak to określiła. Nie wiem, czy to jest jej własna myśl, czy od kogoś to zaczerpnęła. Więc tutaj no, jest to jeden, jeden z przykładów, do jakich wynaturzeń prowadzi tak naprawdę in vitro. Szermuje się tutaj argumentami uczuciowymi, ale takie argumenty uczuciowe często prowadzą niestety tak naprawdę do zbrodni. I w przypadku in vitro gdzieś chyba dzisiaj przed przygotowaniem tego programu wyczytałem, że w wyniku in vitro tak naprawdę ginie więcej nienarodzonych dzieci niż w wyniku aborcji. Nie wiem, czy to jest prawda, gdzieś mi przemknął taki artykuł. No jest to, proszę Państwa, coś strasznego. I wystarczy połączyć kropki i zobaczyć, do czego to prowadzi. Następnym etapem będzie produkcja takich dzieci z in vitro dla par homoseksualnych także w Polsce. Dziwię się też, że feministki jakoś nie oburzają się, że takie kobiety są traktowane przedmiotowo, bo faktycznie tutaj są jako inkubatory do produkcji takich dzieci. Coś strasznego. Ale chciałbym tutaj na zakończenie przeczytać jeszcze jedną wypowiedź, która jest jak najbardziej na obecne czasy i mam dwa obszerniejsze fragmenty, ale ponieważ się naprawdę rozgadałem, przeczytam fragment krótszy. Cytuję. Wbrew pozorom praw sumienia trzeba bronić także dzisiaj. Pod hasłami tolerancji w życiu publicznym i w środkach masowego przekazu szerzy się nieraz wielka, może coraz większa nietolerancja. Odczuwają to boleśnie ludzie wierzący. Zauważa się tendencję do spychania ich na margines życia społecznego. Ośmiesza się i wyszydza to, co dla nich stanowi nieraz największą świętość. Te formy powracającej dyskryminacji budzą niepokój i muszą dawać wiele do myślenia. I proszę Państwa, to nie są słowa wygłoszone dzisiaj, wygłoszone miesiąc temu, czy rok, czy dwa lata temu. To są słowa świętego Jana Pawła drugiego, które wygłosił dokładnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w Skoczowie. W Skoczowie. Upłynęło od tamtego czasu już sporo sporo lat i niestety te słowa są zdumiewająco aktualne dzisiaj, a może nawet jeszcze bardziej niż wówczas, bo w porównaniu do roku dziewięćdziesiątego piątego wydaje mi się, że dzisiaj ta nietolerancja, a także wcześniej jest tutaj cytat z Jana Pawła drugiego z roku dziewięćdziesiątego pierwszego, niszczenie rodziny jest bardzo, ale to bardzo zaawansowane. I to tak chciałbym zakończyć ten odcinek e, i zachęcam do lektury zarówno tej książki, przypominam, autorami jest pani Joanna Wieliczka-Szarkowa i Jarosław Szarek, znakomicie napisana książka, a także zachęcam do tej pięknie wydanej książki Czesława Ryszki, Andrzej Bobola, Orędownik Polski, Życie, Męczeństwo, Świętość. I proszę Państwa, chyba straszliwie się rozgadałem, więc nie wiem, czy w następną niedzielę puszczę kolejny odcinek. Może dam otwieranie na ekranie, żeby zrekompensować to moje <clears throat> gadanie dzisiaj, ale to też zależy od Państwa. I przypominam, można autorowi zafundować kawkę, jest to bezpieczny system, niektórzy już tę kawkę zafundowali, jeśli ten odcinek szczególnie przypadł Państwu do gustu. A przede wszystkim proszę o kolejne subskrypcje, polubienia, udostępnianie linków, a także komentarze, jak najbardziej. Interesuje mnie to, co Państwo myślą o, o tych programach. Chętnie poczytam też te złośliwe, może się pośmieję z tymi złośliwcami również. Bardzo, bardzo sobie to cenię, że tworzy się taka mała społeczność wokół tego kanału. I już więcej nie gadam. Zapraszam na kolejny odcinek. W tym tygodniu powinno być chyba, być może będą dwa odcinki otwierania na ekranie, bo szykują się ciekawe przesyłki z ciekawymi publikacjami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem!